Znajdujemy się na najbardziej do niedawna zakorkowanym skrzyżowaniu w Bochni, skrzyżowaniu ulicy Poniatowskiego, Brzeskiej, Krzeczowskiej i Trudnej. Końcem lipca tego roku udało się po niespełna półtora roku od objęcia przeze mnie stanowiska starosty bocheńskiego wprowadzić ruch okrężny na tym skrzyżowaniu. I jak się okazuje, po tych kilkunastu tygodniach ten pomysł z wprowadzeniem tego ruchu okrężnego przyczynił się i spowodował to, że ruch na tym skrzyżowaniu się upłynnił.
Jadąc ulicą Poniatowskiego dojeżdżamy do tej zielonej tablicy. Jest to tablica przeddrogowskazowa, która informuje nas, dokąd z naszego ronda możemy się udać. Następnie mijamy znak ostrzegawczy, który informuje nas o możliwości wyjazdu w tym miejscu straży pożarnej i sygnalizator, o którym opowiem później. Kolejny znak informuje nas o zmianie pierwszeństwa przejazdu. Zgodnie z przyjętą zasadą, wjazd i poruszanie się po rondzie nie wymaga sygnalizowania. Natomiast bardzo ważne jest, kiedy mamy zamiar zjechać z ronda, aby to odpowiednio wcześniej zasygnalizować poprzez włączenie prawego kierunkowskazu. W tym miejscu obserwujemy, że kierujący, którzy poruszają się od strony ulicy Trudnej, nie patrzą na znaki, jadą na pamięć. Wjeżdżają na rondo, poruszając się po powierzchni wyłączonej z ruchu, która jest oznaczona białymi poziomymi pasami i przystanku autobusowym, następnie jadą wprost w ulicę Brzeską. Wtedy bardzo często dochodzi do sytuacji kolizyjnych z pojazdami, które poruszają się po rondzie w prawidłowy sposób. Dlatego tak bardzo ważne jest zachowanie prawidłowego toru jazdy. Kierując się z ulicy Brzeskiej z zamiarem skrętu w ulicę Krzeczowską, możemy skręcić bezpośrednio w prawo, ale musimy pamiętać o tym, aby ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które zjeżdżają z ronda. Jeśli chcemy jechać w kierunku dworca bądź w kierunku centrum, musimy pamiętać o tym, aby przy dojeżdżaniu do ronda ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które na nim się znajdują. Nowo powstałe rondo może wydawać się nietypowe, ponieważ ruch po nim odbywa się wokół zabudowanej wyspy. Zbliżając się do ronda, musimy zwracać szczególną uwagę na te sygnalizatory, które w momencie alarmowego wyjazdu straży pożarnej nadają sygnał czerwony. Wtedy jesteśmy zobowiązani zatrzymać się i poczekać do momentu, kiedy ten sygnał przestanie być nadawany.
Drodzy mieszkańcy Bochni i powiatu bocheńskiego, proszę i apeluję do Was, żebyście się stosowali do oznakowania, które zostało wprowadzone na tym skrzyżowaniu, a przede wszystkim, żebyście nie jeździli na pamięć. To zapewni bezpieczeństwo wszystkim użytkownikom tego skrzyżowania.